Poranne zakupy w markecie Tesco przerwał zbliżający się pracownik sklepu. Niech pan nie psika na warzywa, usłyszałem upomnienie. Zaskoczenie było niemałe, bo faktycznie, zgodnie z zasadą DDM, dystans, dezynfekcja, maseczka, odkażałem, ale własne ręce, zanim miałem sięgnąć po marchewki. Dla wyjaśnienia, jestem w grupie podwyższonego ryzyka zakażenia koronawirusem, dlatego oprócz maseczki, jak zwykle w sklepie, miałem też na sobie przyłbicę. Co pewnie też zdziwiło sprzedawcę, a może zirytowało. Dlaczego? To zaraz się wyjaśni. Więc dobitnie, by być wyraźnie słyszanym, wyjaśniłem. Dezynfekuję ręce, a nie towar. Zresztą warzywom i tak nic by się nie stało, na pewno nikt by się nie otruł, dodałem. Pracownik ponownie powtórzył upomnienie i wtedy już zdecydowanie donośnym głosem przeszedłem do kontrofensywy, aby zanim zacznie komukolwiek zwracać uwagę, założył sam prawidłowo maseczkę, a miał ją ledwo zakrywającą usta z daleko od czubka nosa. Pracownik tymczasem powtarzał swoje, a ja swoje. Na to podeszła chyba kierowniczka sklepu, abym był ciszej, bo słychać mnie na odległość. Zatem wyjaśniłem jej powód oburzenia. Zresztą przecież w żadnym stopniu nie zachowywałem się wulgarnie. Ona jednak w ogóle nie była zainteresowana nieprzestrzeganiem zasad antyepidemicznych przez pracownika sklepu. Nie chciała się też przedstawić, jaką sprawuje funkcję, a nie miała żadnego identyfikatora. Tłumacząc to absurdalnie, uwaga, ochroną danych osobowych. Tak naprawdę to nie poszczególne miejsca zakażają, ale ludzie. Jak trafnie stwierdził w niedawnej wypowiedzi dla Polskiej Agencji Prasowej profesor Włodzimierz Gut. Wielu nawołuje do szybszego luzowania obostrzeń. Tylko skoro niemała część ludzi, jak tych dwoje pracowników Tesco, bywa żałosna w tak powszechnie dostępnych miejscach jak dyskont, to kiedy wreszcie naprawdę będziemy bezpieczni?